Z cyklu Kuchenne Rewolucje wracamy. Za mną Lublin, ulica Złota 2 i tutaj właśnie ten zielony, gdzie pisze u fotografa w tym momencie, restauracja Orient Express nieistniejąca już. Mówimy tutaj o szóstym sezonie, ósmym odcinku. Restauracja Orient Express nieistniejąca, która przeszła już do historii. Szukamy dalej restauracji w Lublinie. Ale Lublin będzie taką historią smutną, bo większość restauracji została zamknięta. Pierwsza z nich Orient Express. Kuchenne Rewolucje. Wracamy dalej z Lublina, cykl nieistniejących restauracji. Za mną Rynek 19, czyli restauracja Czarcia Łapa. W tym miejscu się mieściła drugi sezon, 12. odcinek Kuchennych Rewolucji. Magda Gessler zmieniła to na Czarcią Łapę, dodając La Cucina Angelina, ale niestety restauracja przeszła do historii. I tak już jesteśmy w rynku z drugą nieistniejącą restauracją w Lublinie. Jadę dalej szukać kolejnych restauracji nieistniejących w Lublinie. Taki będzie oto cykl Lublin, Kuchenne Rewolucje, zamknięcia. Zapraszam dalej, idziemy dalej. Dalej w cyklu Kuchenne Rewolucje wracamy. Krakowskie Przedmieście 26, czyli słynna restauracja Jesz Burger. Drugi sezon, drugi odcinek kontrowersyjna, gdzie sprawa trafiła do sądu. Odcinek został szybko wycofany. Mówimy tutaj o emisji odcinka 11 września 2010 roku. Jesz Burger, tutaj taki słynny smok, właśnie tutaj się mieścił na Krakowskiej 26. Tego oczywiście już nie ma. Co dalej zobaczymy. Jadę dalej szukać restauracji w Lublinie pozamykanych po kuchennych rewolucjach. Taki oto to będzie cykl. Chodźcie ze mną. A kolejnym miejscem po kuchennych rewolucjach to jest Ąka, szósty sezon, piąty odcinek, która się mieściła właśnie tu, gdzie teraz się mieści restauracja Kalyna z domowymi obiadami. Emisja odcinka 4 październik 2012. Tutaj na dół się właśnie schodziło do restauracji Ąka, której już tutaj nie ma. Więc ja idę szukać kolejnego miejsca po kuchennych rewolucjach w Lublinie zamkniętego. Chodźcie ze mną, zwiedzamy dalej te miejsca.
I jeszcze jedno miejsce po kuchennych rewolucjach zamknięte w Lublinie. W tym momencie mamy tutaj tajski masaż, ale tutaj w tym miejscu mieliśmy restaurację Ser-o-mania, czyli 16 sezon, 9 odcinek, emisja tego odcinka 2 listopad 2017 roku. Tu był taki duży napis Ser-o-mania i z Ser-o-manii, jak widzicie, już nie zostało nic. Tak wyglądają restauracje po kuchennych rewolucjach w Lublinie. Pokazałem Wam przekrój wszystkich restauracji, które były osiągalne, pomijając na obrzeżach Lublina restaurację Pyszny Zajazd, z której macie osobny filmik. Tak wszystko połączyłem w całość, aby pokazać Wam wszystkie zamknięte miejsca. Jestem w Lublinie, nic innego nie udało się odwiedzić. Mam nadzieję, że w tym momencie Magda nie przyjedzie, czegoś nowego nie zrobi, bo będę musiał tutaj wrócić. A tak na razie nie ma do czego wracać. I po to są kuchenne rewolucje i po to jest Maciej podróżuje i smakuje, żebyście mieli pełny wgląd tego, co się dzieje z miejscami po kuchennych rewolucjach. Tak jak tutaj, zamknięte. Zamknięte, bo nie otwarte. A ja uciekam i jadę dalej szukać miejsc po kuchennych rewolucjach w Polsce. Zapraszam do subskrypcji kanału, do zostawiania łapek w górę, do komentowania, do polubienia i do wszystkich innych rzeczy, bo po to ja właśnie jadę, żebyście wy się odzywali do mnie i żebyście cokolwiek napisali, wyłapkowali, zalajkowali, zasubskrybowali, wsparli i wszystkie inne rzeczy. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego z kulinarnej trasy. Pozdrawia reporter Maciej i fryzura. Wszystkiego dobrego.